No co, proszę Państwa, tutaj wziąłem i zrobiłem sobie jedzonko, Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka i tak wziąłem, wziąłem i odgrzałem bułeczkę, bo bułeczka już była, proszę ja Was, nie za bardzo i więc teraz wezmę, yy, znaczy nie za bardzo była, była pod tym względem nie za bardzo, że, yy, że twarda była. Także wleję to wszystko tutaj, wszystko to, co mi zostało, żureczek, zobaczcie, mięsko tylko nie muszę wlewać. Mięsko nie musi być. Hokka-hey sie widziało. Nikula, Nikuleńka, haha, moja Nikuleńka, zobaczcie. Moja Nikuleńka niech tutaj stoi. Przy tym tutaj, o tutaj cytrynkę akurat miałem, ale niech tutaj będzie, proszę bardzo. Hokka-hey sie widziało. Op. I zaczynamy jeść. Jeść moją zupkę, ale doleję jeszcze. Mięsko będę miał na obiad, ale wleję to, co tutaj zostało. O, proszę. Znaczy, to jest śniadanie moje. Proszę ja was. O. Niech tu będzie, potem wezmę. Trzeba coś zjeść, a nie mam ochoty do jedzenia. Przymuszam się. Po prostu, bo nie mam jej tutaj. Nie mam motywacji. To była jedyna nadzieja i moje życie. I nikt tego nie rozumie. Nikt z was nie zrozumie. Za dużo bułek kupiłem. Dwie bułki kupiłem, pięć. Nie przewidziałem, że wczoraj obiad ugotuję. Tak. Nie lubię tego ciężkiego widelczyka. O, proszę, ale kiełbaska. Pan kamerman się oksania. Nie mam podglądu.
Także proszę ja was, Zurek się udał, chociaż bez śmietany. Dzisiaj mi lepiej smakuje jak wczoraj. Moja Nikula. Przypatrzcie się na córeńkę tatusia. Nikusia, córeczka tatusia. Tutaj też jest ona, zobaczcie. Marchewka. As, as ameba, mówiłem ci, żebyś nie usuwał z mojego kanału tych, tych oszołomów, bo to ma, będzie dowód do, o przestępstwie do prokuratora, a ty mnie nie słuchasz. Sabrina Français wytrwała jest. Chce na mnie na prokuraturę <clears throat> jakieś donosy, donosy pisać, że ja jej grożę. Że jej monasy, czyli grożę. Oj, dziewucho głupia. Incognito piszesz. Nie masz odwagi, tchórzu jeden. Jesteś tchórzem. Nie masz odwagi swojego zdjęcia i prawdziwych danych napisać? Jesteście tchórze jak Putin, który groził, groził, a teraz łeb w piasku trzyma. Ładniej się odgrzało.
I zupkę zjadłem. Jak można cały czas człowiekowi ubliżać i nękać? I to się nazywa hejterstwo, a jak ja powiem jakieś jedno słowo coś, nawet jak gwałciciel powiedziałem, to już, proszę Państwa, yy, yy, bo to się dotyczyło o sytuacji na wojnie, że były przekazy, że w Ochtyrce kogoś rosyjscy żołnierze zgwałcili. Ja nawet nie wiem, czy w tym filmie mogę to powiedzieć. Dajcie spokój. A oni mogą jak na jakiejś, kurde, psie na mnie jechać. To pies ma więcej szacunku od ludzi. A oni, kurde, siedzą przed komputerami, bezrobotni, jakieś marne na zasiłki mają albo nie. A ja nie mam, nie mam zasiłku, nie pracuję. I zobaczcie, i takie rzeczy jadam. I kupione. Piszcie książki, jak ja, wydajcie, sprzedajcie czasami jakąś jedną. I zawsze z przeceny coś kupuję, kiełbasę z przeceny. A za meba mi pisałeś, że biała powinna być kiełbasa. dwadzieścia cztery złote kosztowała, a ta kosztowała chyba dziesięć kilogram. Mam tu jeszcze dwie. Wiesz, ile za pięć sztuk zapłaciłem? pięć złotych trzydzieści siedem groszy. Jeszcze dwie mi zostały, zobacz. Nikula, tatuś ciebie kocha. Nie zostałaś przez tatusia wypieszczona nawet. Że jakieś, kurde, może ojczymy cię mają brać. Nie będzie tak. Bo tatuś cię kocha i ty masz tatusia miłość yy, znać. I moją wiedzę masz posiąść. Moją wiedzę i moje talenty, bo masz talenty moje, bo rysujesz tak jak ja piszę, a ty rysujesz i rysujesz ciągle, moja artystko kochana. Moje śliczne dziewczynka. Jak tu patrzę, to ona już tu poważna, by miała szesnaście lat. Tak na tym zdjęciu wyszła. A to jest małe dziecko wrażliwe, często płaczliwe nawet, bo to, co traumę wojenną przeżyło. Hokka-hey, subskrybujcie, lajkujcie i głupot nie piszcie.